Państwa zdrowie.
Co już się zaczęło? A dzień dobry Państwu, Jan Bodakowski, Jakub Perkowski.
Jakub Perkowski.
E, porozmawiamy sobie o komu... Uważaj, uważaj, bo nie, bo ten, brudzisz.
Już, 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 już.
E, bo szukaliśmy pleneru i mamy całe buty oświnione szlamem z Wisły. E, ale nie, i dlatego jesteśmy na wale, a nie tutaj e, nie mamy ładnego tła, e, które sobie wymyśliliśmy e, z, z panoramą Warszawy. Ale wracając do...
Panora, panorama Warszawy na Pridomku.
Tak, mogą sobie Państwo spojrzeć do Wikipedii Warszawa, zdjęcia znajdą Państwo. <coughs> To miało być za nami, <coughs> ale za to mamy, tutaj jesteśmy na wale, a tam Wisła. Szanowni Państwo, rewolucja komunistyczna w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone, które mają być naszym obrońcą, mają nas uchronić przed agresją rosyjską, nie są sobie w stanie same poradzić z bandami kolorowych przestępców inicjowanymi przez komunistów z Antify i innych organizacji i tam partii różnych komunistycznych, które sieją terror, palą sklepy, biją ludzi na ulicach, mordują jakichś policjantów. Jaka jest twoja opinia?
Jest to naprawdę bardzo ładna gra operacyjna, do końca no nie wiem czyja, natomiast wspierana przez rozliczne media liberalno-lewicowe amerykańskie. To wszystko by się tak z samymi internetami nie rozkręciło i to by tak daleko nie poszło, gdyby nie środowiska rozmaite aktorskie, wolnomyślicielskie, liberalne, uniwersyteckie i tak dalej. Bo oczywiście jest to hołota z najgorszych i najczarniejszych odmętów amerykańskiego świadka mniejszości przestępczej, co zresztą łatwo jest zobaczyć, do czego podłączyła się prawdopodobnie duża grupa głupich młodych ludzi. Natomiast to jest wszystko wspierane przez media. Gdyby nie media, które mówią o tym, że to jest coś ciekawego i fajnego, to same internety nie załatwiłyby takiej, takiej skali. Ja jestem przerażony opowieściami, jakie są na przykład w H B O. Jest taki kanał, jest, jest, jest taki program na H B O, który się nazywa Johnny Oliver Last Week Tonight, czyli przegląd tygodnia Johnny'ego Olivera. I tam Johnny Oliver jest głęboko strapiony, nie tym, że są palone sklepy, że są bici ludzie, że dochodzi do aktów przemocy ze strony tej afroamerykańskiej części społeczeństwa, tylko jest głęboko przerażony amerykańskim rasizmem.
I oczywiście o pewnym aktorze porno również miał tam w programie łzawe wypowiedzi, jak to został straszliwie zamordowany. To wszystko napędza tą rewolucję komunistyczną, o której wspomniałeś. Żeby było jeszcze ciekawiej i zabawniej, wiele wskazuje na to, że jednak to jest kierowane z zagranicy. Że to jest kierowane z zagranicy, dlatego, bo okazuje się również, że Black Lives Matter to jest hasło antyrasistowskie, a White Lives Matter jest hasłem rasistowskim.
Tu ja bym ci dodał, przykładem, przykładem tego jest historia pewnego kibica z Anglii, który został wyrzucony z pracy. Wyrzucona została z pracy także jego dziewczyna za to, że pozwolił sobie przelecieć, wynająć w imieniu innych kibiców samolot, który przyleciał nad, nad meczem piłki nożnej i było tam hasło białe życie ma znaczenie. Uznano to za rasistowskie, bo już hasłem e, rasistowskim nie jest czarne życie ma znaczenie, ale, ale białe.
Nie, czarne życie jest antyrasistowskie, a białe życie jest rasistowskie. To chyba jest łatwo.
I to, i to na przykład też widać po, po polityce wobec e, wykładowców uniwersyteckich, gdzie wykładowczyni jakiegoś tam gender studies marksistowskiego z Cambridge za to, że uznała, że white life doesn't matter, że białe życie nie ma, zna- nie ma znaczenia, nie została, nie została wyrzucona z, ze, z pracy, choć jej tweeta obserwuje tam dziewięćdziesiąt tysięcy osób i rozesłała go. Natomiast profesor matematyki rachunkowości z Uniwersytetu Los Angeles, który prowadził internetowy kurs dla z rachunków, w którym nie widział ludzi, został wywalony z pracy, ponieważ odmówił przyznawania wyższych ocen studentom tylko dlatego, że są murzynami. Powiedział, że on będzie dawał oceny zależnie od wyników pracy, nie patrząc.
To jest oburzające.
Jest to oburzające.
Jest to oburzające, oczywiście, że yy, mało tego, to już yy, była ta kwestia poruszana, co prawda humorystycznie i yy, sarkastycznie w jednym z yy, seriali, gdzie było wnioskowane, że wszyscy, którzy są afroamerykańskiego pochodzenia, muszą mieć od razu tam ileś punktów więcej przy zdawanych egzaminach, a wszyscy pochodzenia azjatyckiego muszą mieć od razu odejmowane punkty, bo Azjatów jest za dużo na studiach i to trzeba zrównywać.
Tak, bo oni, oni, oni są niestety za dobre wyniki, za mądrzy, za pracowici.
Oni, oni za, za dobre wyniki mają, za dobre wyniki mają, za mądrzy, więc tutaj jest to rzeczywiście dokładne odwzorowanie tego, co w Polsce również było po drugiej wojnie światowej na uniwersytetach i rozmaitych innych uczelniach.
gdzie były studi- punkty za pochodzenie. Miałeś pochodzenie robotniczo-chłopskie, dostawałeś od razu dodatkowe punkty, które umożliwiały ci studiowanie. Miałeś pochodzenie inteligenckie, przy pochodzeniu inteligenckim od razu miałeś pod górkę, przy takich samych ocenach na egzaminie wstępnym osoba z pochodzeniem robotniczo-chłopskim dostawała się, a osoba z pochodzeniem inteligenckim nie dostawała się, bo niestety wyrównywanie szans, syn inteligenta nie może być tak samo wykształcony jak dziecko robotnika czy chłopa, które musi być wykształcone bardziej, bo to ono potrzebuje tego wykształcenia, a nie ktoś inny, więc to jest niestety powielanie pewnych wzorców. Czym to się skończy? To się skończy tym, że będą coraz głupsi yy, naukowcy na uczelniach amerykańskich. Ja nie, nie, nie,
No już, już to profesor Chodakiewicz mówi, że amerykańskie uniwersytety są całkowicie marksistowskie, komunistyczne. Nie wróży to dobrze gospodarce Stanów Zjednoczonych. Tak na przykład jak też nie wróży równości w tym kraju to, że na przykład w, krawie, w hrabstwie Lincoln w stanie Oregon władze, władze samorządowe uznały, że maseczki muszą nosić wszyscy, ale z wyjątkiem kolorowych.
z wyjątkiem
A co, co na przykład robią radni, radni i przedstawiciele władz samorządowych pochodzący z, z kolo, bycia, z bycia z murzynami, z murzynów. W Minneapolis, tam gdzie właśnie zginął ten narkoman, kryminalista przyduszony przez tego, przez tego policjanta.
Floyd.
Zresztą ci policjanci w tym mieście, to tak przy okazji, żeby jeszcze bardziej było ciekawie, to byli szkoleni w Izraelu. Za pieniądze często publiczne, ale także za pieniądze prywatnych darczyńców.
No to bardzo dobrze, tam policja radzi sobie z...
Tak, jest taka, taka bardzo humanitarna. No i ten wice, wice szef miasta, który, który twierdzi, że jest kobietą, ale jest szczęśliwym posiadaczem siusiaka. Jest pierwszym transseksualistą, który zrobił taką karierę w Stanach Zjednoczonych. Zagłosował za likwidacją policji w Minneapolis, zlikwidowali tam departament policji. No i teraz, żeby czuć się bezpiecznie, to finansuje sobie z pieniędzy podatników ochronę. Więc to też pokazuje, jaki jest...
Ale to jest bardzo dobre i to idzie w kierunku myśli korwinistycznej.
No,
Prywatna, prywatna, prywatna ochrona, po co policja?
tylko jest ta kwestia tych podatków.
No to, ale to jeszcze, jeszcze jest to do rozwiązania, właściwie to bardzo dobrze. I teraz pytanie, czy jest zachowana równość w tej ochronie, która ochrania tego pana, czy na przykład jest trzydzieści procent transseksualistów, czy jest trzydzieści procent kobiet, czy jest trzydzieści procent mężczyzn i czy na przykład jest odpowiednio zachowana proporcja czarnoskórych transseksualistów do in, kolorowych osób innej płci.
A jeszcze, żeby, że takie, takie moje skojarzenie tutaj na marginesie, bo mam kilka takich skojarzeń właśnie z, z B L M w Stanach Zjednoczonych. Tak sobie przypomniałem taką, widzę tą czarną pięść, która jest, czarną pięść, którą, która jest symbolem, symbolem to, że, to, że jest symbolem rasistów czarnoskórych, czyli partii Czarnych Panter, która była partią marksistowską i rasistowską, to mnie nie, nie dziwi, ale jak sobie skojarzyłem, że jest to też symbol, czarna pięść jest symbolem siedemnastej Dywizji Grenadierów Pancernych Waffen S S, to mnie to po prostu tak ucieszyło, bo widzę, że tutaj kontynuacja pewnych tematów jest.
Rasistowską czarną pięść, która... Tak jest. Ale...
Tak na, na marginesie jeszcze przypomnę, że lewica w swojej narracji non-stop twierdzi, że e, środowiska prawicowe nacjonalistyczne używają nazistowskiego symbola krzyża celtyckiego, który miał być symbolem e, Waffen S S.
Tak, tak, tak.
Ja, szanowni państwo, zadałem sobie ten trud, sprawdziłem, e, nie znalazłem tego symbolu.
Nie, nie znalazłeś.
Żadna z dywizji Waffen S S nie miała takiego symbolu.
Nie miała.
Żaden z oddziałów S S nie miał. E, była dywizja e, Charmelange, e, to z francuska, nie wiem jak się to wymawia, to znaczy rycerze, która miała X w kółku. Właśnie od tego C H, które czyta się, można też jak Christmas zapisywać przez X, wyglądał ten symbol jak symbol X-Menów, więc można najbardziej na przykład X-Menów posądzać o związki z nazistami, ale nie krzyż celtycki. Jedyne, jedyne co jest podobne, to jest symbol partii Quislinga, która, która jednak nie jest to krzyż celtycki, gdzie tam ramiona wystają poza okręg, tylko krzyż gnostycki, który, który nie wystaje i w ogóle te, trzymany jest przez orła i w ogóle to jest takie mało, mało podobne.
Tak. W każdym razie paranoja jest pełna, bo oczywiście tutaj w tej chwili jest pełne oddawanie czci potwornie uciemiężonej rasowo mniejszości afroamerykańskiej, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie. W Warszawie też kładli się na chodnikach, w Poznaniu też kładli się na chodnikach ludzie przepraszający za rasizm. Są zrzucane pomniki, są niszczone pomniki. I powiem szczerze, że z punktu widzenia Polaka dla mnie jest to pełna paranoja. Zastanawiam się, co my mamy wspólnego i dlaczego my w Polsce są w ogóle ludzie, którym przychodzi do głowy, żebyśmy my, Polacy, przepraszali za amerykański, angielski kolonializm, za wykorzystywanie pracy niewolniczej.
To jest w ogóle jakaś kompletna schizofrenia.
E, Już, już nie mówiąc o tym, że takim absurdem jest e, ekscytowanie się jedną tragiczną śmiercią narkomana i przestępcy, kiedy w sytuacji, kiedy życie dwieście sześćdziesiąt tysięcy, dwieście sześćdziesiąt tysięcy co roku amerykańskich czarnoskórych dzieci jest zabijanych podczas aborcji i właściwie nikogo to nie obchodzi.
Tak. Tak, ja, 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 ja...
Zarabia na tym Planned Parenthood, organizacja, która została założona przez Margaret Sanger, e, kobietę, która była rasistką, która e, jednoznacznie twierdziła, że, że kolorowi to jest chwasty, które trzeba zlikwidować. I dzisiaj osiemdziesiąt procent placówek, gdzie są mordowane dzieci w Stanach Zjednoczonych nienarodzone, jest w dzielnicach kolorowych.
Mało tego, oczywiście mało tego, zgodnie ze statystykami na tysiąc urodzon-, na tysiąc urodzonych dzieci pochodzenia afroamerykańskiego kolorowych jest około pięćset aborcji wykonywanych, także jedna trzecia ciąż jest finalizowana aborcją.
E, Ja czytałem statystyki, że połowa. Że połowa, połowa i odsetek, i odsetek, o tym mówiąc, jaki to jest problem,
No więc, no więc i to prawdopodobnie
czterdzieści, że dwa razy więcej kobiet kolorowych przeprowadza aborcję na tysiąc kobiet niż, niż w tym.
ja udostępniłem, ja udostępniłem artykuł z amerykańskiej prasy na ten temat tuż po tym, jak się pojawił właśnie hasło Black Lives Matter, bo stwierdziłem, że jest to z pewnością ruch antyaborcyjny, jeśli chodzi, bo i ja ci podeślę ten, tą informację, dlatego tam, tam jest sensu stricte napisane, że na tysiąc urodzonych jest pięćset aborcji, a nie na tysiąc ciąż jest pięćset aborcji.
Hmm. Tak. Mhm. Mhm.
Być może stąd wynika ta różnica w połowie.
Znaczy nie, ja, w, ja też pisałem artykuł, może ja to źle się wyraziłem, natomiast jest też kwestia tego, że co roku w Stanach Zjednoczonych tam ginie podobno od sześciu do ośmiu tysięcy e, murzynów jest zamordowanych.
Tak, tak.
I dziewięćdziesiąt cztery procent sprawców zabójstw murzynów to są inni murzyni.
Bójstw murzynów to są murzyni. Tak jest.
A jeszcze jak weźmiemy to, że e, połowa, połowa e, sprawców zabójstw w Stanach Zjednoczonych to są murzyni i porównamy to z tym, że murzyni stanowią w Stanach Zjednoczonych tylko dziesięć czy trzynaście procent, to nadreprezentacja ich wśród morderców jest po prostu e, niewyobrażalna.
Tak jest. A ja tylko chciałem zauważyć, że yy, prawdopodobnie już Państwo tego filmu nie obejrzycie, bo Janek Bodakowski teraz w ciągu jednej minuty powiedział chyba sześć razy słowo murzyni, więc z pewnością ten film został skasowany, ale zobaczymy.
Eee, I jeszcze tak, żeby wspominając pewne rzeczy, które się dzieją właśnie w związku z tą, z tym całym ruchem, to w Australii e, radio publiczne debatuje, czy nie zakazać, czy, ra, czy szachy są rasistowskie, bo, bo białe zaczynają.
Są rasistowskie, tak, bo białe zaczynają, tak.
E, C N N informował, że e, Jak wszyscy mogą się zarazić na wiecach wyborczych Trumpa, to na demonstracjach B L M nikt się nie zaraża, a, a nawet to, że one są i sieją terror, to chroni Amerykanów przez, przed COVID, bo Amerykanie boją się wychodzić z domu.
To w stacjach nie mogą. Nikt się nie zaraża. Wychodzi z domu, oczywiście tak, tak, tak.
Jak one się skończą, to ci Amerykanie wyjdą i będą się zarażać, więc po prostu to są demonstracje, które chronią.
To jest antykowidowe.
Tak, e, oczywiście bardzo mi się podoba też list e, sześćdziesięciu, pięćdziesięciu czterech e, partii komunistycznych z całego świata, które popierają ten ruch. E, też o tym pisałem. Oraz to, a już taką wisienką na torcie to jest to, że w Wielkiej Brytanii Murzyni domagają się likwidacji pomnika. I szanowni państwo, to nie jest pomnik żadnego białego. Domagają się likwidacji pomnika Mahatmy Gandhiego, bo Mahatma Gandhi okazał się być antymurzyńskim rasistą i pozytywnie wypowiadał się o burach Republice Południowej Afryki i nie mogą mu tego zapomnieć.
Rasistą.
I ja już sobie widzę, jak się na tą informację ucieszyli Hindusi.
To ja ci powiem, to ja ci powiem, że ja ostatnio, to ja właśnie ostatnio rozmawiałem z pewnym znajomym, który poznał mnie ze swoim znajomym, który jest buddystą i jest narodowcem. I rzeczony buddysta narodowiec yy, bardzo był zawsze szakanowany przez yy, swoich kolegów narodowców, dlaczego jest buddystą, a nie jest yy, katolikiem. I znalazł odpowiedź, że jest buddystą, bo na pewno Budda nie był Żydem.
<laughs>
I ten, i, i, i nie wiem, czy już tym skończymy. Natomiast, natomiast jest to argument ostateczny. Budda rzeczywiście nie był Żydem. Mahatma Gandhi z pewnością był rasistą, bo nie był Murzynem. Więc idąc tą drogą rozumowania jak najbardziej, zastanawiam mnie tylko, co Belgowie zrobią z pomnikiem króla Leopolda, który stoi przed siedzibą Unii Europejskiej.
Ale to akurat była świnia.
Ale król Leopold akurat wsławił się pewnymi procederami. Może nie on decydował o tym, ale z pewnością musiał mieć świadomość. To była potworna świnia, która mordowała, trudno powiedzieć ile, ale tak sześć milionów murzynów w Kongo za czasów jego rządów na pewno zostało wymordowanych. Pamiętajmy, że tam też ta ludność nie stanowiła tak dużej, nie było tak, tak dużo ludzi jak w tej chwili, więc prawdopodobnie on wymordował około połowy ludności kongijskiej ówczesnych czasów. A ucinanie dłoni za niewykonanie dniówki przy zbiorze dziennym to była normalna procedura, to był, to był normalny proceder. Ucinano dłonie zarówno mężczyznom, jak kobietom i dzieciom.
Za niezebranie odpowiedniej ilości bądź za nieposłuszeństwo najpierw była odcinana lewa dłoń, a jak się okazało, że kolejny raz to była odcinana prawa dłoń. Z odciętymi dłońmi wypuszczano do lasu. Mógł sobie taki, taki człowiek robić, co sobie życzył.
E, I, i po, podsumowując, pamiętajmy o, o Tadeuszu Kościuszce, który e, walczył, e, który swój, swój majątek przeznaczył w zapisie spadkowym, testamentalnym na wyzwolenie nie, niewolników.
Król Leopold.
Pamiętajmy o Beniowskim, który e, walczył z kolonializmem francuskim o wyzwolenie Madagaskaru. Pamiętajmy o tym, że e, handlarze, handlowaniem, e, handlem niewolnikami zajmowali się e, muzułmanie i Żydzi. E, I pamiętajmy o tym także, że Kościół katolicki e, bardzo e, występował przeciwko e, niewolnictwu.
Protestantyzm podchodził do tego w sposób zdecydowanie łagodniejszy.
Tak. No i tym kończymy. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję.
I włączamy.